Cześć! Zapraszam Cię dziś do świata sztucznej inteligencji, która zagościła jakiś czas temu w SketchUpie. Wszystko to za pomocą darmowego narzędzia o nazwie Diffusion, które już dziś możesz dodać do swojego SketchUpa. Narzędzie jest jeszcze w wersji rozwojowej i jest darmowe dla wszystkich użytkowników posiadających aktywną subskrypcję. Zacznijmy jednak od przyjrzenia się samemu rozszerzeniu. Instalujemy je z poziomu Extension Warehouse. Wybieramy z menu rozszerzenia, a następnie Extension Warehouse. W wyszukiwarce odszukujemy Diffusion, a następnie instalujemy plugin. Wśród przycisków powinna pojawić się nowa ikona, która uruchomi dodatkowe okno. Odnajdziemy w nim kilka podstawowych pól. W pierwszym polu tekstowym wpisujemy po angielsku opis sceny, którą chcemy wygenerować. Aby otrzymany obraz przedstawiał oczekiwany rezultat, należy dodać jak najwięcej szczegółów. Załóżmy, że chciałbym, aby widoczna w scenie prosta bryła reprezentowała drewniany domek w lesie. Wpisujemy zatem nasze zapytanie, uzupełniamy informacją, że w tle mają znajdować się góry. Po kliknięciu w Generate odczekujemy chwilę, aby otrzymać pierwsze wyniki. Aby podejrzeć wygenerowany obraz na większym ekranie, wystarczy, że klikniemy przycisk Add Scene, a na naszym projekcie dodana zostanie scena przedstawiająca wygenerowany obraz. W sekcji ustawienia znajdują się dwa suwaki, przy pomocy których możemy podpowiedzieć sztucznej inteligencji, który z aspektów generowania zdjęcia jest dla nas ważniejszy. Suwak Respect Model Geometry odpowiada za wpływ bryły projektu na efekt wygenerowanego obrazu. Im bardziej w prawo będzie suwak, tym bardziej model będzie miał wpływ na efekt końcowy, a im bardziej w lewo będzie ten wskaźnik, tym większą swobodę dajemy AI. Zwróć uwagę, że przy niższym parametrze otrzymany obraz praktycznie nie przypomina bryły domu z projektu. Prompt Influence analogicznie ustawi priorytet naszego zapytania. Im wyższy on będzie, tym AI będzie próbować lepiej dopasować zdjęcia do wpisanej przez nas komendy. Dodatkowo, aby jeszcze ułatwić nam pracę, Diffusion wyposażony jest w gotowy zestaw presetów, które wspomogą sztuczną inteligencję przez wskazanie jej, czego od niej oczekujemy. Poprzez wybranie odpowiedniego stylu dodany do naszego zapytania zestaw instrukcji, które podpowiedzą jej, czy chcemy, aby nasze prace były fotorealistycznym obrazem, ołówkowym szkicem, czy też makietą architektoniczną sfotografowaną w studio przy miękkim oświetleniu. Należy pamiętać, że wygenerowane obrazy mogą zawierać błędy i należy traktować je bardziej jako inspirację dla wybranego przez nas opisu niż jako wizualizację rzeczywistego projektu. Jak widać, możliwości generowania obrazów są bardzo wszechstronne. Wykonać możesz podgląd zarówno wnętrz, jak i scen zewnętrznych, a wszystko to w różnych stylach.